Yo, dawaj freestyle wleci ładnie i tak gorzej niż Edzio to nie wypadniesz. Ej!
Dobra, ziomek, niezła kraksa. Wjeżdża tu meduza, bez ciosów rozjebie Jaxa.
Yo, można głośniej ten bicik?
Dominik, chcesz też dołączyć?
Ale się stresuję, ja pierdolę.
Dawaj!
Dobra, słuchajcie, mamy trzeciego! Brawo!
Yo, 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 yo. Okej, wpadam sobie i tu nie ma manier. W piątek to z Edzia tyle nam zostanie. Yo, chcecie dobre pancze na bicie? Słyszałem, że na publice jest gdzieś Filipek. Ja tak mogę nawijać do woli, do czasu aż Józef się do mnie znów przypierdoli.
Ej.
Ej!
<laughs> Dobra, dawajcie bicior. Jaki słaby bit macie. Ej. Dobra, ziomek, ja nie jestem łakiem. Walka ze mną w klatce to jak walka z rakiem. Ziomek, weź ty sprawdź to. To jest